Ja w sumie no, to palcami zjadłem. Maksiu! A, marchewkę dalej jesz? Mmm... Tu masz, no To ładnie. ładnie mięsko. On nie lubi mięsa, lubi ziemniaki. Będzie wegetarianinem! Na... Ty masz pompkę do materaca. Mamy taką na y... ma końcu samochodu. <ślonki> Ale tu ktoś na pewno ma. Kaja to ma. Kaja ci pompkę? A pożyczycie? Nie, Takie głupie pytanie, nie. Dałem mu wybór. Takiego Jakie pytanie, taka no, odpowiedź. <laughs> Lepiej przyjrzał się trzy razy. Mięso ma na drugim. Tak? Daj. No. no, chodź na. A ja potem nawet widać, co lecisz teraz. Ale no. są przecież, No. Masz też te cztery ręce teraz mięso A.

Zdajcie, że jego, Jak się zapłacić, to przecież ma On wie, do czego służy picie. A nuż to mięso. W francuskiej restauracji. A nuż to tam Jedno tylko, może by to było pokroić na mniejsze kawałki. Ze sprajtem bardzo dobre też. Strajfem, to tam o, Koławsku, to to zaraz, co? No, To chyba pójdziesz spać zaraz, to? No to pani ja chętnie tak powiem. Jak wódkę minę pobija. Tak, musi być. Kurde, widzicie, że ja w ciągu ostatniego tygodnia ani razu nie pobieg, nie spałem. To straszne, bo dbałeś o wiek, no, to, żeby mi to jest. Ja muszę zawsze młodego uspać i dbać. W życiu nigdy to tak, nie? No, bo się przeżera szczyrze powietrza. Bo to jest taki mikroklimat po prostu. No, to jest taki mikroklimat, po prostu. Ale jak było wolinkluzy w szczycie? No słuchaj, sala osobna, łazienka z bidetem i pryszem. Katering słuchaj trzy razy dziennie. bo po co ludzie do Ameryki Łacińskiej? No byli? ja właśnie nie wiem. No. Słuchajcie, jak się inni jedli, to ja ja uczynię. ale zobacz, zaczekajcie.